Wyobraź sobie posiadanie supermocy tak potężnej, że może tworzyć życie, napędzać twoje marzenia i odkrywać sekrety tego świata. Teraz wyobraź sobie, że codziennie tracisz tę esencję. Brzmi głupio, prawda? Mimo tego robisz to, masturbując się. Weź głęboki oddech, poczuj energię płynącą przez twoje ciało. To twoja siła życiowa, twoja moc, twoja esencja. A ty ją marnujesz dla chwili przyjemności. Współczesna edukacja, nauka ani media nie powiedziały ci o znaczeniu twojego nasienia oraz o tym, jak jego zatrzymanie jest nierozerwalnie związane z odblokowaniem wyższej jaźni. I odwrotnie, jak utrata nasienia skraca nasze życie oraz powoduje niepotrzebne cierpienie ludzkości. Masturbacja zabija twoją duszę. Czujesz się niekomfortowo? I dobrze. Rozwój następuje na krawędzi dyskomfortu. Czy w pełni wykorzystujesz swój potencjał? Czy jesteś tak naenergetyzowany, skoncentrowany i duchowo połączony, jak mógłbyś być? To, co za chwilę usłyszysz, zrewolucjonizuje twoje życie i gwarantujemy, że pod koniec tego filmu pomyślisz dwa razy, zanim zmarnujesz swoje dane przez Boga źródło siły. Najwcześniejszy przypadek tego aktu pojawia się w Biblii, gdzie Onan, wiedząc, że potomstwo nie będzie należało do niego, ilekroć obcował z żoną brata swego, niszczył swoje nasienie, wylewając je na ziemię, aby nie wzbudzić potomstwa bratu swemu. Bóg ukarał Onana za to przewinienie, a skutki tej klątwy dotykają ludzi do dziś. Występuje ona zarówno pod nazwą onanizmu, masturbacji, samozanieczyszczenia, jak i innych określeń, ale zawsze oznacza to samo. Gdy mężczyzna traci swoje nasienie, wyrzuca swoją substancję twórczą, przyspieszając tym samym proces starzenia i zbliżając się do śmierci. Może nie być świadomy przyczyn swojego ciągłego niepokoju o nieprzewidywalność życia i nieustannego lęku przed śmiercią, ale ten stan świadomości jest wynikiem utraty siły życiowej, która powinna być zachowana w organizmie dla zdrowia, witalności i wzmocnienia umysłu. Nie należy lekceważyć skutków masturbacji. Zabiera ona energię życiową organizmu, osłabia system, upośledza funkcjonowanie narządów rozrodczych, zakłóca trawienie i krążenie, powoduje zaburzenia mózgu i układu nerwowego, a nawet prowadzi do problemów z rozmnażaniem. Ponadto w 90% przypadków padaczki jej źródłem jest masturbacja. Ataki padaczkowe są wynikiem osłabienia układu nerwowego i związanych z tym uszkodzeń w rdzeniu kręgowym i mózgu. Utrata nasienia zmniejsza szacunek kobiety do mężczyzny, prowadzi do upadku moralnego i fizycznego. Ludzie przywiązują się do tego nałogu, mimo że prowadzi on do chorób umysłowych, wyniszczenia i przedwczesnej śmierci.
Akt seksualny to forma magnetyzmu, która prowadzi do elektrycznego wyładowania podczas wytrysku. Namiętności w genitaliach zostają uspokojone, a męski organ traci ładunek elektryczny, co skutkuje zanikiem pragnienia. Mężczyzna traci swoją męską energię poprzez ejakulację, co osłabia jego siłę. Tylko orgazm podczas współżycia w celu prokreacji jest akceptowalny. Małżonkowie mogą współżyć, jednak jeśli nie czynią tego z myślą o poczęciu, mąż powinien powstrzymać się od wytrysku. Uciekajcie przed nierządem. Każdy grzech, którego człowiek się dopuszcza, ma miejsce jakby poza jego ciałem. Kto jednak dopuszcza się nierządu, grzeszy względem własnego ciała. Czy naprawdę uważasz, że w Biblii, w dziejach o Samsonie, chodziło dosłownie o jego włosy? Czy to one były źródłem jego siły? Oto historia. Dalila, nieślubna kobieta Samsona, uśpiła go na swoich kolanach i obcięła mu 7 pukli włosów. Wtedy zaczął słabnąć, a siły go opuściły. Włosy Samsona to metafora nasienia, które zatrzymywane stanowi niezwykłą moc i jest źródłem siły fizycznej oraz duchowej. Praktykując wstrzemięźliwość seksualną, zmieniasz sposób, w jaki postrzegasz kobiety. Przestajesz widzieć w nich jedynie obiekty seksualne, a zaczynasz dostrzegać ich wewnętrzne cechy. Kobiety niemoralne przestają być dla ciebie atrakcyjne, a jedynie te, które posiadają cnoty moralne i duchowe, budzą twoje zainteresowanie. Żadne leki, suplementy, ćwiczenia ani medytacje nie mogą zastąpić wartości naszych wydzielin seksualnych. Energia ta, gdy nie jest rozpraszana, może zostać wykorzystana do regeneracji organizmu i rozwoju intelektualnego. Zatrzymując nasienie, zaczynasz dostrzegać szlachetność innych mężczyzn, szczególnie tych, którzy również kontrolują swoje popędy seksualne. Rozwijasz umiejętność odróżniania mężczyzn panujących nad sobą od tych, którzy tego nie robią. Instynktownie wyczuwasz seksualne intencje innych. Twoja obecność staje się bardziej zauważalna, a twój głos nabiera głębszego, bardziej melodyjnego brzmienia. W kulturach duchowych istnieją różne terminy odnoszące się do kontroli seksualnej i jej efektów. Jednym z nich jest wirya, pojęcie pochodzące z Indii, oznaczające atrybuty charakteru i postawy, które objawiają się u mężczyzn praktykujących powściągliwość seksualną. Kiedy człowiek ustanawia się w czystości seksualnej, osiąga wirya. Wirya oznacza wzrost męskich cech, takich jak siła, wytrzymałość, energia, cierpliwość i równowaga. Odnosi się także do rodzaju aury czy blasku otaczającego mężczyznę praktykującego wstrzemięźliwość seksualną. Ta transformująca moc wirya szybko ujawnia się u celibatariuszy i wciąż się rozwija, co jest dowodem na istnienie naturalnych praw rządzących zachowaniem męskiej energii.
Nawet jeśli nie jesteś osobą duchową, to praktykowanie wstrzemięźliwości seksualnej pozwala ci głęboko oddziaływać na świat. W świecie, gdzie uwalnianie naszych płynów seksualnych jest uznawane za normalne, istnieją osoby, które powstrzymują w sobie te popędy dla wyższych celów. Nikola Tesla zachował celibat nie tylko z powodu swoich przekonań, ale również ze względu na ezoteryczne tradycje, które łączą abstynencję seksualną z podniesionymi zdolnościami intelektualnymi i psychicznymi. Sir Isaac Newton, jeden z najwybitniejszych umysłów w historii nauki, nigdy się nie ożenił i pozostał w celibacie przez całe życie, co pozwoliło mu skoncentrować swoje niesamowite energie na badaniach naukowych. Platon wychwalał umiarkowanie seksualne greckich atletów, uznając je za fundament siły i charakteru. Mahatma Gandhi, wzór samokontroli, przypisywał swoją psychiczną odporność i fizyczną witalność celibatowi. Ludwig van Beethoven w dniu, w którym stanowczo odrzucił cielesne namiętności, gorąco błagał: zachowajmy to dla wyższych celów, dla Boga i wzniosłej sztuki tworzenia. Jamblich, syryjski filozof neoplatonicki, twierdził, że bogowie nie wysłuchują próśb pochodzących z nieczystości wywołanej związkami seksualnymi. Osoby takie jak Jezus, Budda, Leonardo da Vinci, Mike Tyson, Muhammad Ali czy Pitagoras osiągnęły swoje niezwykłe sukcesy dzięki sublimacji energii seksualnej. Oto kroki. Jak zacząć zatrzymywanie nasienia? Pierwszym krokiem jest zrozumienie, co tracisz i jak możesz tę energię wykorzystać. Za każdym razem, gdy odczuwasz pokusę, przypomnij sobie swoje cele i wizję przyszłości. Drugie, transmutacja energii seksualnej. Nie chodzi o tłumienie pragnień, ale o ich przekierowanie. Możesz to zrobić poprzez intensywne ćwiczenia, medytację, kreatywne projekty lub naukę nowych umiejętności. Trzecie. Zablokuj pornografię. To kluczowy krok. Pobierz programy blokujące strony pornograficzne, usuń media społecznościowe, które cię kuszą i prowadzą do rozproszenia. Czwarty. Zapomnij o porażkach. Jeśli zdarzy ci się upaść, nie rozpamiętuj tego. Poczucie winy ma efekt kuli śnieżnej. Im bardziej się obwiniasz, tym trudniej się podnieść. Skup się na przyszłości. Ciało bowiem pożąda przeciwko duchowi, a duch przeciwko ciału. A te są sobie przeciwne, abyście nie czynili tego, co chcecie. Bądź świadomy pokus seksualnych. Najpierw kuszą one mniejszym przewinieniem, by później prowadzić do większego. Zatrzymywanie nasienia to wielkie wyrzeczenie, które prowadzi do wielkiego zysku. Kiedy poczujesz pokusę, wyobraź sobie podstępną, demoniczną istotę próbującą wejść do ciebie, aby wyssać twoją siłę życiową. Odmawiaj jej wstępu i pozostaniesz wolny. Subskrybuj po więcej ezoterycznej wiedzy, zanim ten kanał zostanie zablokowany przez YouTube.